Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Pogoń Siedlce Stal Stalowa Wola. Pan Jaromir Wieprzęć, szkoleniowiec zespołu ze Stalowej Woli, pan Piotr Szczechowicz, trener zespołu Pogoni. Proszę o komentarz i ocenę dzisiejszych zawodów. Na początek trener Stali Stalowa Wola.
Można tu mikrofonek koło pana trenera? Dziękuję.
Dobrze, ja będę trzymał.
Cóż, gratuluję trenerowi zwycięstwa i chłopakom z Pogoni Siedlce trzech kolejnych punktów, które myślę, że przybliżają albo już zapewniają byt w drugiej lidze. My niestety o ten byt będziemy chyba walczyć do ostatniej kolejki, ale wielkie słowo uznania dla chłopaków. Dzisiaj to był typowy mecz walki, typowy mecz o punkty. Może nie było zbyt dużo pięknej gry, ale było widać walkę, charakter tych chłopaków, tak z jednej, jak i z drugiej strony. Ja muszę pochwalić swoich chłopaków za naprawdę, że zostawili naprawdę dużo zdrowia i chcieli ten mecz wygrać. To było widać w porównaniu z tymi ostatnimi spotkaniami, to naprawdę jest duża różnica i myślę, że jeżeli w tym będziemy szli w tym kierunku, to tą ligę spokojnie utrzymamy w Stalowej Woli. Mówię jeszcze raz wielkie podziękowania za charakter i za wolę walki, bo chłopcy sobie mogą spokojnie spojrzeć w lustro dzisiaj. Na temat sędziów nie chcę za dużo mówić, ale 6 grudnia, więc Mikołaj był dawno temu, więc i na tym skończę.
Dziękuję bardzo. Teraz proszę o ocenę dzisiejszego meczu pana Piotra Szczechowicza.
Dzisiaj mieliśmy jeden cel postawiony sobie po tym nieudanym naszym występie w Lublinie, gdzie nie podjęliśmy w ogóle walki i ten mecz przegraliśmy w sercach, a na boisku niestety tam się nie udało. Ponieważ ze Stalą Stalowa Wola nam się gra naprawdę bardzo ciężko. Ja nie przypominam sobie <clears throat> w dwóch ostatnich meczach, żeśmy nawet bramkę zdobyli Stalową Wolą, ale tu nam chodziło tylko o to, żeby ograć zespół ze Stalowej Woli, naprawdę to, co trener podkreślił, przeciwstawić im się walką, bo dzisiaj pięknej gry nie było, ale było ogromne zaangażowanie. A z drugiej strony, żeby graliśmy w innym ustawieniu niż zazwyczaj, więc troszeczkę znowu się gdzieś tam gubiliśmy, ale chcieliśmy się otworzyć na tą grę, bo wiedzieliśmy, że Stal nieźle broni, ale dość łatwo jak wyprowadza kontratak, jest im gdzieś tam tą piłkę zabrać, żeby tą bramkę Zdobyć. Udało się zdobyć tą bramkę rzutu karnego. Nie do mnie jest ocena, czy był, czy nie był, bo ja się nie... Kiedyś się wypowiedziałem i zostałem ukarany, więc teraz tego nie powtórzę. A cieszę się to, że ten cel, który powiedzieliśmy sobie, żeby nieważne jak, nieważne czym, nieważne w jaki sposób, ale te dzisiaj 3 punkty po prostu w meczu ze Stalową Wolą zdobyć i to był główny cel dzisiejszego spotkania nasz tutaj w Siedlcach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i proszę o pytania.
Mirosław Łuczyk, Tygodnik Siedlecki. Do trenera gości mam jedno pytanie. Czy czuł się pan dzisiaj jak na wyjeździe, czy jak u siebie?
Dlaczego miałbym się czuć jak u siebie? No.
Momentami więcej, bardziej było słychać waszych kibiców niż naszych siedleckich.
Znaczy tu...
Czy cały czas nawet, tak? Momentami było to wręcz przerażające.
Wie pan co, to jest tak, że ci kibice są z nami niezależnie, czy Stalowa gra dobrze, czy gra słabo, czy wygrywa, czy przegrywa. Oni praktycznie są na każdym wyjeździe. Ja sobie nie przypominam wyjazdu, żeby kibice nie jechali na mecz i nie wspierali naszego zespołu. I mam nadzieję, że dzisiaj, chociaż mecz przegrany, oni złego słowa o chłopakach nie mogą powiedzieć, bo naprawdę zostawili zdrowia bardzo dużo dzisiaj, pokazali charakter i myślę, że w następnych meczach to będzie procentować. A ze swojej strony i myślę, że ze strony chłopaków wielkie ukłony dla naszych kibiców, że nawet w tak trudnych warunkach, w jakich jesteśmy teraz, w tej trudnej sytuacji, oni za nami jeżdżą i nam kibicują.
I pytanie do pana Piotra. Panie Piotrze, powtórzyła się pewna sytuacja z Lublina. To początek meczu. Tam pan pamięta, pierwsza minuta, niecelny strzał Jowanowicza, trzecia minuta już gol. Tutaj też około trzeciej minuty Jacek Kozaczyński broni praktycznie w sytuacji sam na sam. Gdyby wpadła bramka, byłoby trudno. Skąd się bierze taki zły początek spotkania po raz kolejny?
Znaczy wie pan co, no jakby tak już tak pan przeanalizował, że ta sytuacja wyszła, no na pewno było złe ustawienie w linii, bo piłka zagrana była między dwóch, czyli ustawienie między Roberta a Agu, ale niestety w linii nie wytrzymał chyba, z tego co my widzieliśmy, Rafał. No ale z drugiej strony, wie pan, no, bramkarz jest od tego, żeby bronić, żeby nam pomagać. No, wie pan, no to mnie zawsze uczono w ten sposób, że piłka nożna to jest gra błędów, a wygrywa ten zespół, który tych błędów popełni mniej. Czy dzisiaj popełniliśmy mniej błędów? Wydaje mi się, że gdzieś tych błędów na pewno gdzieś tam uniknęliśmy, no ale mówię, no, staraliśmy się nie dopuścić zespołu Stalowej Woli do tego, żeby nam zagrażał, bo znając trenera, pamiętając go jeszcze z boiska, gdzie przeciwko niemu grałem, to wiedziałem, że zespół wyjdzie z charakterem, bo zawsze trener gości miał ogromny charakter, wolę i poświęcenie Poświęcenie, w szczególności na boku jak grał, to rzeczywiście, ja pamiętam taki mecz w Ząbkach, jak graliśmy, że no naprawdę ciężko się grało przeciwko trenerowi gości, ale no, widać, że ten zespół wyszedł inaczej.
I o to
No ja widziałem wcześniejsze mecze, znaczy mecze, urywki te, gdzie mogłem znaleźć w internecie oczywiście. To nie było takiego zaangażowania ze strony Stalowej Woli jak w dzisiejszym meczu, gdzie chłopcy widać, że im też zależało, widać, że mają trudną sytuację. No my w takiej sytuacji byliśmy rok temu. Sami Państwo pamiętacie, zresztą graliśmy w Stalowej Woli. Świetne spotkania, przegraliśmy 2-0 zresztą, gdzie pan redaktor był na meczu. Nie strzeliliśmy wtedy rzutu karnego. No cóż, no, ciężko się gra przeciwko takiej drużynie. No, błędy. Mamy nad czym pracować, panie redaktorze.
Może to i dobrze.
Na pewno.